Obserwował go, jak podchodzi do samochodu, otwiera ciężkie drzwi i powoli kładzie na siedzeniu jeszcze jeden kamień.
Łaciaty pies i czarny kot wyskoczyły z okna na parterze. Pies poszedł wąchać wiadomości od kolegów, kot powoli i dostojnie obszedł podwórko.
Działo się to każdej nocy, tuż przed zmierzchem świadomości.
Latem 2013 roku przy ulicy Szajnochy we Wrocławiu przeprowadzono pewien eksperyment. Podczas miesięcznych warsztatów kilkadziesiąt osób uczyło się opowiadać. Słowem, filmem, animacją, zdjęciami, rysunkiem. Poznając techniki narracyjne, ucząc się mówić do siebie nawzajem, powołali do życia pierwszą w Polsce multimedialną pracownię opowieści.
Wszystko można opowiedzieć, tak? Nie ma rzeczy, której nie dałoby się opowiedzieć i tyle. No, nie ma znaczenia, czy to są mitologie, czy to jest, nie wiem, opisać kafelkę, którą widzimy na podłodze, tak? Nie ma znaczenia, co opisujemy. Chyba ważne są jakieś emocje, które tym wywołamy, czy u siebie, czy u innych. Czasami nie ma to żadnego przełożenia w pisaniu, ale samo takie zatrzymanie się, nie wiem, wieczorem i że to jest mój czas tylko dla mnie i jakby odgrodzenie się od wszystkich innych spraw, taka też trochę forma jakby medytacji, tak? To nie jest taka strict, tak, że wchodzi się na jakiś taki pewien poziom, że pozwala się po prostu myślom przepływać przez siebie i się
Pisanie?
Piszę opowiadania kryminalne, które właśnie się dzieją we Wrocławiu i to w różnych miejscach, przede wszystkim w miejscach mojej pracy. I tam morduję swoich wrogów, z przyjemnością zresztą. Ja to traktuję trochę na zasadzie odreagowania, czyli zamordowania wrogów, ale ponieważ te opowiadania są z poczuciem humoru, więc one są z dystansem do życia i do tego, co mi się zdarzyło. Ja tam nie opisuję dokładnie sytuacji ze swojego życia.
Może nawet nie tyle pisanie, ale po prostu tak, no pisanie pozwala otworzyć się trochę na świat, przysłuchiwać się bardziej uważnie ludziom, patrzeć inaczej na pewne rzeczy, miejsca. No już efekt tego to <laughs> już inna sprawa.
To jest miłe, kiedy spotyka się ludzi, którzy mają podobną pasję. To trudno <laughs> nazwać właściwie pasją, bo dla niektórych to jest taka podstawowa aktywność fizjologiczna wręcz. No i tutaj wszyscy przychodzą, są w jednym miejscu. I jest to takie poczucie, taki rodzaj ulgi, że się nie jest w tym samemu, że ten świr, że tego świra się jeszcze z kimś dzieli. I że można coś, co się samemu dostało od innych, puścić dalej w obieg.
To wzbogaca duchowo na pewno, ale na zewnątrz chyba są momenty, w których człowiek traci, bo musi się w pewnym momencie odciąć od wszystkich, przynajmniej ja tak mam, zamknąć w środku i w czterech ścianach nie wychodzić i zostać w bardzo mocnym kontakcie z samym sobą. To jest takie balansowanie na cienkiej linie, bo trzeba bardzo mocno odbierać wszystkie bodźce, które przychodzą z zewnątrz i to wiąże się z takim rodzajem empatii, która jest raczej bolesna, więc wyrzucanie, ja raczej myślę o sobie, że wyrzucam coś na papier, niż że coś tworzę fajnego. I wydaje mi się, że wiąże się to raczej z osamotnieniem niż z wychodzeniem do ludzi. Chociaż później w gruncie rzeczy to pokazujemy się światu i stajemy gdzieś tam w jakimś świetle sceny i w ogóle chowamy ręce do kieszeni i mówimy nie, no w ogóle nie pytajcie, nie wiem co i tak dalej.
Jadę sobie na koniku, żartów dobrych mam bez liku.
Spóźnił się już godzinę.
Chciałam usłyszeć z bliska to, co się dzieje, ale melodia, którą uchwyciłam w pierwszym zdaniu, urwała się. Nie mogłam jej znaleźć, więc następne zdanie mówiło o ciszy i wystraszyłam się, że zamilkło, mając tylko siebie, ale wtedy horyzont zdarzeń się przybliżył.
Zanim usłyszałam pierwsze słowo, poczułam dotyk. Ktoś ujął mnie w dłonie, podniósł i opuścił. Od tego czasu zdarzało się to bardzo często. Dłonie zazwyczaj były ciepłe, silne, duże. Czułam się bezpiecznie, nie stawiałam oporu.
I to było fascynujące widzieć, jak się otwierają, jak zmieniają swoje teksty. No było coś naprawdę niewiarygodnego. Czyli jakby powstawał tekst, który był, nie wiadomo jeszcze było na początku, co jest w nim nie tak. Czytało się go i on stawiał opór.
Nie, ale to ma być opowiadanie, ludzie, no ja nie mogę tego rozciągać nieskończoność.
Oj tam, oj tam, oj tam.
Nie poprawię, ja już tego więcej nie czuję.
Już jesteś zmęczona.
Tak, już jestem
I trudno było zobaczyć w pierwszej sekundzie, co nie gra. Niby narracja była w porządku, byli bohaterowie solidnie zbudowani. Potem następował taki moment satori, że się dostawało klucz do tego tekstu i okazywało się, aha, to nie gra. Jedna rzecz, którą trzeba zmienić w całym tekście. Oni nanosili te zmiany i nagle po prostu światło z niebios.
Ludzie przyszli się uczyć pisać, a przy okazji uczyli się rysunku narracyjnego, czyli takiego, który o czymś opowiada, który niesie jakiś komunikat. Pracowało mi się źle, dlatego że nie chcę o tym mówić, to było przeżycie trudne bardzo.
Na pewno zmusiło mnie do <laughs> zrobienia czegoś w te wakacje i do, może inaczej, no do sprawdzenia się w różnych formach, bo na co dzień przecież dla własnej frajdy raczej nie tworzy się opisu przejść podziemnych.
Można ze wszystkiego coś zrobić i nawet myślałam o tym, żeby zacząć pisać o takich nietypowych rzeczach, o czymś, co jest dla nas oczywiste i zrobić z tego coś właśnie niezwykłego.
No to wszystko, co my tutaj robimy, jest fanaberią, jest na marginesie rzeczywistości, jest w jakiś sposób z punktu widzenia ruchu ulicznego oraz budowania śmiałych planów budowlanych na przyszłość oraz otwierania zielonych fal dla rowerzystów albo dla pieszych, ewentualnie dla kombajnów latem, jest w jakiś sposób zbędne. Natomiast w tym tkwi największa bezinteresowna siła.
No i to tyle. Ja też myślę, że jest jakaś taka wspólnota, że wszyscy się poznajemy. Chyba takie prace twórcze, kiedy się pracuje nad obrazem, tekstem, filmem, otwierają ludzi też emocjonalnie. Znaczy bez tego nie ma chyba trudno jest pójść do przodu. Więc to jest taki katalizator, a kiedy się jeszcze człowiek otwiera, to się do siebie zbliża i myślę, że pod koniec zajęć już wszyscy trochę do siebie tęskniliśmy i czekaliśmy na te zajęcia. Polubiliśmy się.
Jadę sobie na koniku, żartów dobrych mam bez liku.
Spóźnił się już godzinę.
Chciałam usłyszeć z bliska to, co się dzieje, ale melodia, którą uchwyciłam w pierwszym zdaniu, urwała się. Nie mogłam jej znaleźć, więc następne zdanie mówiło o ciszy i wystraszyłam się, że zamilkło, mając tylko siebie, ale wtedy horyzont zdarzeń się przybliżył.
Zanim usłyszałam pierwsze słowo, poczułam dotyk. Ktoś ujął mnie w dłonie, podniósł i opuścił. Od tego czasu zdarzało się to bardzo często. Dłonie zazwyczaj były ciepłe, silne, duże. Czułam się bezpiecznie, nie stawiałam oporu.